Un remolino? ¿Qué esquivas cada trampa del destino? como conviertes... Ya, Ona y, y Eva de rodillas? ¿Cómo es que vuelas a un contracorriente? Y brillas única entre tanta gente? Mi aporte sigue, pero es como el sonido Es que este sueño que creí perdido es Muy difícil de explicar Mówiłaś o tym komuś? Tak. Mam przyjaciółkę w Grupo Imperio, Ewę Marie. Powiedziałam jej o tobie. Elena, wolałbym Eva cię nie w Mam do niej pełne zaufanie. To wspaniała kobieta. Tylko dzięki niej postanowiłam Cię wysłuchać. Tak ci poradziła? Tak. Nadal mam względem ciebie wątpliwości i gdyby nie Ewa, nie przyszłabym tutaj. Odbierz, poczekam. Odbierz, poczekam. Masz jeszcze coś do ukrycia? Zabiję go, Santi. Wszystko zniosę tylko nie stradę, Bo jestem bardzo, bardzo wrażliwa. Gardzę niewiernością. Uspokój się. Nie musi tak być to tylko przypuszczenie. Nie ma innego wytłumaczenia. Masz rację. No, no, no. Może on już niczego od ciebie nie chce. O. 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 Musiałem to o. powiedzieć. A dlaczego nie sprawisz, żeby on był zazdrosny o ciebie? Tak. Bądź zimna, bądź obojętna. Chodź tu. Usiądź. Zdradzę ci sekret o mężczyznach. Czasami bardziej pociągają nas kobiety, które traktują nas z dystansem. Rozumiesz? Wiesz, że to dla mnie niewykonalne. Ludzie wielokrotnie mi mówili, że to świetny sposób, ale ja nie potrafię. Spróbuj. Jak kogoś lubię, nie umiem tego ukryć. Wpadam jak śliwka w kompot. Nie potrafię udawać. Oddaję się cała. Elena mówi, żebym się kontrolowała. Ale ja nie mogę. Zawsze idę na całość. Spróbuj. Nie masz nic do stracenia. Zobaczymy. Nie mogę ci obiecać, ale się postaram. Jestem zbyt łatwa. W tym dobrym znaczeniu. Angażuję się całą sobą.

No, nieźle, nieźle, nieźle. Pycha, spróbuj. Przepyszne, mamo. Ja ich nie zrobiłam. Rodzinka, co się stało, synku? Uczasz się. Chcecie się gdzieś wybrać? Może do kina? Tak, grają świetny film. Wojenny. Nie z Demianem Biciwem. Ty zrobiłeś guacamole? Znaczy, czy zrobiłem sam? Jasne, że tak. Palce lizać. Spróbuję. A także enfrijoladas, palcy i wąsy lizać. A kto mnie nauczył? Twoja babcia. Trochę zalałem kuchnię, ale to chyba normalne. Jakby stado słoni przeszło. Szef kuchni Oropesa potrafi gotować, a nie sprzątać. Na jaki film idziemy? Powiedzcie. Z Damianem. Wojenny. Nie, na nich zasypiam. Dobra, zagrajcie w kamień, nożyce, papier. Odbierz. Skoro znów dzwoni, to coś ważnego. Zależy mi jedynie, żebyś mnie wysłuchała. Nie ma nic ważniejszego. A ona siedzi tam i myśli: O jej, dlaczego nie odbiera? Jesteśmy takie głupie. Bardzo brzydko, że mężczyźni tak się zachowują. Biedna ta, twoja przyjaciółka. Jesteś zazdrosna? Jasne, że nie jestem. Ja? Chcę tylko poznać Twoją wersję wydarzeń. Nic więcej. Mogę uwierzyć, że nie popełniłeś tego oszustwa, ale nie w to, że nie zrobiłeś świństw wielu kobietom. I tego właśnie żałuję. Nie obchodzi mnie, co im zrobiłeś. Chcę wiedzieć, dlaczego prosisz mnie o pomoc? Czemu mnie? Widzisz, ja odbiorę. Ja niczego się nie obawiam. Plutarko? Jak się masz? Zaraz cię zobaczę. Właśnie jadę do ciebie. Nie ma mnie w domu. Załatwiam sprawę nowego mieszkania. Ale jest Lalito z Lidią. Mały się ucieszy, gdy cię zobaczy. Mogę po ciebie przyjechać, żebyś nie wracała sama? Nie, dzięki. Dam ci znać, kiedy dotrę. Teraz idę do Ewy. Ponura nocy. Oblecz się w najgęstszy dym piekieł, aby mój sztylet nie ujrzał rany przez siebie zadanej i niebo przez nie dość ciemny kiedy mroku przejrzawszy, nie zawołało stój, jeśli chcesz wejdź. Co pani recytuje? Monolog Lady Macbeth a po co? Będzie ją pani grać? Nie, przygotowuję się, bo agent umówił mi kilka przesłuchań i castingów w przyszłym tygodniu. Nie denerwuje się pani stojąc przed publicznością? Tylko na początku. To część mojej pracy. Nerwy i adrenalina pozwalają dać z siebie wszystko. Ważne, żeby opanować nerwy. Pomożesz mi? W czym? Agent mówi, że nowe pokolenie nie docenia klasyków. Szekspira, Moliera, Czechowa. Nie wiem, kim są. To znaczy, znam Szekspira, to ten Odromea i Julii, ale pozostałych nie znam. To wielcy światowi dramatopisarze. Pokażę Ci jak gram, a ty powiesz co sądzisz. Tak, Claudio. Wyobraź sobie, że jesteśmy w teatrze. Unosi się kurtyna, widzisz światła, scenografię i wspaniałe kostiumy. Przybądźcie, o wy duchy karmiciele zabójczych myśli. Spółcijmy i mię wyzujcie i napełnijcie mnie od stóp do głowy nieubłoganym okrucieństwem. Chcesz iść do swojej przyjaciółki? Ewy, czy była to wymówka, żeby Plutarko nie wiedział, czemu nie macie w domu? Wiesz, ile razy musiałam kłamać, żebyś mógł mi wyjaśnić, co się z Tobą działo? Nie lubię kłamać. Nie wiem i tym bardziej jestem Ci wdzięczny, że to zrobiłaś. Razem dojdziemy do prawdy. Udowodnię, że jestem niewinny. Ale bez Ciebie nic nie zdziałam. Pomóż mi, Eleno, w utrzymaniu sekretu

Przeszkadzam ci? Nie. Próbuję sprzedać jakieś wycieczki, żeby zgarnąć prowizję. Wykonuję pewne zadania już z poniedziałku. Myślałem, że już poszłaś. Chciałam skorzystać, że Santiago tu jest i zrobić coś szybciej. Skoro tak, to nie przeszkadzam. Będę wdzięczna, bo praca jest dla mnie najważniejsza. Przepraszam. Przypominam Ci, że umówiliśmy się wieczorem. Będziesz? Jasne. Pójdziemy coś zjeść, potem do teatru albo do kina. Albo nie. Muszę skończyć te roboty. Dla mnie jest bardzo ważna. Zobaczymy się w nocy. Zadzwonisz, to się umówimy. Dobrze się czujesz? Jak nigdy. No to. Pa! Cześć Renato. Świetnie, gratulacje. Zimna, zdystansowana, ale grzeczna. Zacznie się tobą dwa razy bardziej interesować. Jesteś kochany, Santiago. Myślę, że jesteś genialny. Tym ludziom nie chce się pracować. Możemy wziąć z postoju. Nie, są droższe. Oddamy to i weźmiemy taksówkę spod centrum handlowego. A pójdziemy do kina? Tak, ale uspokój się. To tylko film, nic nadzwyczajnego. Od tylu lat nie wychodziliśmy razem, dlatego jestem podniecona. O, kolejna. Szybciej, czas na dni. To kiepski pomysł, żebyśmy poszli do Edny, Ewy. A jeśli mnie wyda... Nie jest w stanie. Ma moje pełne zaufanie. Jako jedyna próbowała zasiać wątpliwości co do Twojej winy, panu Adrianu. Pewnie nie uwierzył, nie, ale Cię broniła. A jako partner z grupą Imperio ma dostęp do wielu dokumentów. Może pomóc w szukaniu dowodów. To dość ryzykowny pomysł. Innym razem nie ma pośpiechu. Co masz przeciwko Ewie? Nic. Przeciwnie, skoro może pomóc, niech pomaga. Dobrze, chodźmy się z nią spotkać. Chcąc świat oszukać, stosuj się do świata. Mówisz w uprzejmość oko, dłoń i usta. Wyglądaj jako kwiat niewinny, ale niechaj pod kwiatem tym wąż się ukrywa. Podobało się powiedzieć prawdę? Jasne. Staroświeckie, sztywne i nudne. Tak grając, trudno będzie pani dostać normalną rolę. Widziałam, że byłaś skupiona na tekście, na każdym słowie postaci. Bynajmniej chciało mi się spać. Gdy nie będę mogła zasnąć, poproszę, żeby pani coś mi wyrecytowała. Próbujesz być grubiańska, ale ja ci nie wierzę. To było bardzo nudne. Jeśli tak myślisz, to jesteś zupełnie niewrażliwa. Wolę coś nowoczesnego. Zamiast tkwić w minionej epoce, lepiej zająć się czymś innym. A ja próbuję się zaprzyjaźnić z kimś takim. Może lepiej poświęcić się mojemu tacie zamiast aktorstwu. Nie narazi się pani na totalną klapę. Już przyjechaliśmy. Zdążymy na seans, bo zaczyna się za pół godziny. Zawod to szybko z pułkownikiem. Nie lubię wchodzić po rozpoczęciu projekcji. Eduardo, nie patrz tak na mnie, bo się rumienię. Gdzie koszule? O Jezu, zostawiłam w taksówce. Jak możesz być tak głupia? Chciała się wziąć, żebym nie musiał nosić. Wolałbym nadwerężyć ramię, niż stracić te przeklęte koszule. Nie wytrzymam, jesteś bezużyteczna. 140 znaków nie wystarczy, żeby opowiedzieć całą historię. Co się stało? Jak to, co się stało? Nie ma Ewy Marii? Dzień dobry, co słychać? Wszystko dobrze, a u pana? Ja też dziękuję. Jak się pani miewa? Dobrze. Jak pensjonat? Wystarczy. To niemożliwe, że Ewa nie odbiera telefonu. Ona w ogóle się mną nie przejmuje. A co ja mam z tym wspólnego? Poszła o siebie zadbać. Tak, jak to robią piękne kobiety. Nie odbiera, bo jest na masażu, na manikiurze, albo pedikurze. A to może trwać godzinami. No tak, te jej piękne nogi. Rozumiem, ale nigdzie się nie ruszę, dopóki się nie zjawi. Proszę się tak nie przyzwyczajać do mojego pensjonatu. Dobrze, spróbuję ją namierzyć. Nie ruszam się. Nie odbiera. Wciąż tu jestem. Dobrze, jeszcze raz. Baczność. Mimi, tak? Coś pani ukrywa? Tak, mój wiek. Poza tym nic. Tu mieszka Ewa. Zobaczysz, że ją polubisz. Eleno, rozsądniej będzie, jak zadzwonisz do tej Ewy. Może nie ma jej w domu? Po co jesteśmy tak blisko? Poza tym rzadko wychodzi z pensjonatu kuzynki. No, Nie. Zamiast tu na nią czekać, chodźmy na drinka. Zrelaksujemy się. Nie mimi, będę czekał, aż przyjdzie. Uparłem się, a jak się uprę, to... Widzę, widzę, ale chodźmy stąd. Zostawię swojego chrześniaka. Wyszedł na chwilę na zakupy, zaraz wróci. Nie ma mowy. Nie ruszę się z tych kafli. To jest mój skrawek. Chodźmy na piwo, na kawę. Nie zrobię panu nic złego. Boi się mnie pan? Nie boję się, ale się stąd nie ruszę. Chodźmy. Nie. Zapomniałam czegoś bardzo ważnego mojego Blackberry. Co by się nie działo, nie idę. Nie ruszam się. Idziemy powolutku. Już targałam większe ciężary. Zobaczysz, polubiszewę. To nie mądre. Nie wiemy, o której wróci moja kuzynka. Po co to bezczynnie tkwić? Jak to po co? Jeśli będę stał na tym kaflu, na pewno spotkam Ewę Marię, kiedy się zjawi. Lepiej będzie, gdy poznam tę... Te... Ewę. Nie w pensjonacie, bo to zbyt ryzykowne. Nie ma w tym nic złego. Poczekam na zewnątrz, a ty wejdziesz. Może jej nie ma. Sprawdź, a potem zdecydujemy. Poczekam na ciebie. Przyjdzie, kiedy przyjdzie, a ja się nie ruszę. Pani Moreno, co pani tu robi? Szukam Ewy. Co za zbieg okoliczności, ja również. Proszę zająć swój kafel. Miarka się przebrała. Narzeczony i najlepsza przyjaciółka Ewy Marii są tutaj. A po niej ani widu, ani słychu. Gdzie się ukrywa? Proszę stać. Nigdzie nie idziemy. No. Byłeś u ciotki? Tak. Muszę lecieć. To cześć. Elena. Trzymaj się z dala. Zaraz stąd wyjdzie do Nadriano. Dobra, dzięki. Idzie pani szukać Ewy Marii? Nie, zaczekam tutaj. Kto pierwszy ją zobaczy? Zadzwoni. Świetny pomysł. Cudowny manewr. Gdzie się podziewałeś? Żadnych wymówek. Zostawiam cię i daj Erenie coś do picia. Ja dzwonię do pani, albo pani do mnie. Co podać? Coś zimnego, może koktajl mleczny, a może piwo. Nic, dziękuję. Zajmij się sobą, a ja poczekam na Ewę. Na zewnątrz jest siostrzeniec Doni Ewy i Juan Carlos. Wygląda na chorego. Siostrzeniec Ewy. Nienarzeczony. Siostrzeniec. Pani się wydaje, że narzeczony? Nie. Jak masz na imię? Christian. Wyjdziesz ze mną i pokażesz mi siostrzeńca Ewy? Oczywiście. Już go nie ma. Ale stąd wychodził. Może się minęliście. Zadzwonię do Ewy i zapytam, gdzie jest. I co teraz? Wchodzimy czy nie? Zabije mnie pan, ale nie jestem pewna, czy w tym spa jest moja kuzynka. Jestem rozkojarzona, a no przecież nic nie piłam. Proszę się skupić. Tutaj czy nie tutaj?